Witamy w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 1 imienia Tadeusza Kościuszki w Tomaszowie Mazowieckim. Technik mechanik wykonuje przeglądy, konserwacje i naprawy różnego rodzaju maszyn i urządzeń z wykorzystaniem uniwersalnych narzędzi i przyrządów ślusarskich, monterskich oraz specjalistycznych. Jest przygotowany do wytwarzania części maszyn i urządzeń, dokonywania montażu, instalowania i obsługiwania maszyn i urządzeń, organizowania procesu produkcji. Profil technik mechanik jest objęty patronatem przedsiębiorstw i zakładów pracy znajdujących się na terenie miasta Tomaszowa Mazowieckiego i powiatu tomaszowskiego. Technik mechanik z łatwością znajdzie zatrudnienie w zakładach przemysłu maszynowego i przetwórczego przemysłu metalowego, a także w innych instytucjach wymagających obsługi i naprawy maszyn i urządzeń. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową.